Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paweł, a to jest kolejny opening na tym kanale. Wiem, że nie pojawiały się już materiały z gier przez jakiś czas, to będzie tydzień chyba jakoś, mniej więcej. No ale jakoś tak wychodzi, że szykuję wszystko i tak dalej, dostaję co chwilę paczki i tego typu rzeczy. Tak więc otwórzmy, co do mnie przyszło, co to jest, zaraz się przekonacie. Tym razem muszę uprzedzić, że to już nie są gry, jest to coś naprawdę poważniejszego. Adres mam do góry nogami, więc staram się zrobić tak, żebyście go nie widzieli. Załóżmy, otwórzmy, może w ten sposób się uda. Może być słabo, nie? Może się nie udać tak. A gdybyśmy na przykład wzięli nożyczki i spróbowali jakoś, jakoś w ten sposób. Jakoś tak. Jakoś tak. Ale to twarde jest. O, wait, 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 udało się. Dobra, folia zrobiona. Otwieramy sobie pudeł... O, nie otwieramy pudełeczko, tylko otwieramy to i widzimy pudełeczko. Jest tutaj nazwa produktu, który przyszedł. Wszystko, mam nadzieję, ładnie widać. Powinienem robić chyba w ten sposób, troszeczkę to przybliżać. No ale dobra, zaraz się za to weźmiemy. To w środku coś jeszcze jest. Mamy coś jeszcze takiego. Co, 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 co to może być? Zaraz się przekonamy. Otwórzmy najpierw to małe pudełeczko. Wysypmy na środek. I jest to... Jest to, jest to... Przejściówka, tak. O, już wyciągam, już pokazuję. Przejściówka. Nie, po prostu zwykła ładowarka U S B. Tak to mniej więcej wygląda. Chyba wszystko fajnie, ładnie. Wydaje się być solidna w miarę, muszę przyznać. No nie spodziewałem się tego. No ale dobra, lecimy do kolejnego pudełka, bo to jest chyba największa zawartość i najważniejsze to, co dla nas. Uch, ciężko się robi w tych rękawiczkach. Załóżmy, a to jest już naderwane jakoś, no szkoda. Ale będzie mi trochę łatwiej otworzyć przez to. To z dwóch stron, to nie wiem, czy to tak celowo. Chyba celowo w ten sposób jest zrobione, a nie, że wada fabryczna. No dobra, otwieramy. Otwarte. Z której strony jest to góra jakaś? Jak się do tego dalej zabrać? Tutaj chyba mogę podważyć jakoś. Eh, o, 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 dobra, udaje mi się. Więc to trzeba tak mniej więcej w ten sposób, jeżeli nie chcemy uszkodzić pudełka. No, daj, wyłaź. Otwieramy. O, to można ściągnąć, nie było takie ten... E, fajne, ładne, ładne, podoba mi się. Dobra, odłóżmy to na bok na razie. Tam rzucam ten na ziemię i tak dalej, ale mam nadzieję, że nic się z tym nie stanie. Pudełko jak pudełko. Zobaczmy tylko, czy w pudełku nie ma nic więcej. Tutaj otwieramy i coś tutaj jest. Co to jest? Jakaś, jakaś koperta. A to pewnie z instrukcją, gwarancją i tak dalej. No dobra, no to mniejsza z tym w takim razie. Co prawda jest to wszystko po chińsku, ale mam nadzieję, że moi rodzice znają chiński, bo to jest taki, taki prezent dla nich, więc wiecie, takie incognito, nie? Oni nie mogą wiedzieć o tym, co to jest. Najpierw muszę sprawdzić, czy to działa. Otwieramy kolejną paczkę i tu mamy kabel do ładowania, zwykły kabel do ładowania, to raczej nie będę go pokazywał. Dobra, odłóżmy te kartony wszystkie na bok i weźmy się teraz za najważniejszy przedmiot.
O, dobra, on nie jest jakoś specjalnie ciężko zapakowany, więc tak to mniej więcej wygląda. Hmm. W sumie chyba jest trochę ciemno, nie? To zapalimy światło. <clears throat> Mam nadzieję, że teraz będzie trochę lepiej to widać. W sumie otwieranie nie było jakoś specjalnie fascynujące i, i tak dalej, więc raczej nie ma się co martwić o to, jeżeli czegoś nie było widać. O, o, o. Dobra, odklejamy. Uuu, uuu, uuu. Dobra, odłóżmy to na bok też. No dobra, no i tak to mniej więcej wygląda. Jest z Windowsa. Ach, ale to jest zimne. Uff. Dobra, gdzie to jest włącznik? Muszę znaleźć sobie tam osobiście włącznik. Włącznik jest tutaj, z tego co się nie mylę. Coś. Świeci tutaj mała kropeczka. O, dobra, odpala się. No to chyba w tą stronę jest raczej. Ale ja to zapalcuję zaraz. <clears throat> e, to działa na... O, kieruję sobie myszką. No dobra, fajnie. Okej, mogę kliknąć OK? Mogę. Tutaj się przygotowałem, jako że wiedziałem, że w rękawiczkach może być ciężko. Mam tutaj długopisik taki. Zobaczymy, no coś się ładuje. Włóżmy go na razie może o, w ten sposób. Mam nadzieję, że widać wszystko. Może go trochę bardziej tutaj damy, o. Tak o. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, na razie się ładuje, więc to jest takie pierwsze spotkanie. Powiem wam, że nigdy czegoś takiego nie miałem w ręku, więc <laughs> jest to dosyć dla mnie skomplikowane, więc pewnie wszyscy posiadacze wszelkiego typu mm, takich przedmiotów <laughs> śmieją się ze mnie teraz, że nie wiem, jak to działa, no ale nie wiem, jak to działa, no. Podobno, co widziałem próby, na tym czymś można zainstalować sobie na przykład C S G O albo na przykład hmm, League of Legends i możemy grać naprawdę w ok jakości. O, czekajcie. Eee, angielski, angielski. O Jezu, to muszę trochę poustawiać, to muszę sobie trochę bliżej dać, bo nic nie widzę. Dobra. Um, dobra, jaki jest mój kraj i region? United Kingdom. Jezus, ale długopisik nie działa. <clears throat> Angielski United Kingdom, United Kingdom, Pacific, U S A, Kanada, to nie. To musimy znaleźć... Jezus. Sądziłem, że ten się trochę... <laughs> ten, ten, to, to coś. Dobra, wydaje mi się, że chyba palcem będzie trochę wygodniej. Nie, nie jest wygodniej. Dobra, tym jest w miarę okej, jeżeli już się ogarnia. E, dobra, Edynburg, London. Okej. Dalej. Dalej. Jezus, dalej! Ale to opornie chodzi. <clears throat> Eee, dobra, dobra, dobra. Tu mamy cały ten regulamin, którego i tak nikt nigdy nie przeczyta. Lecimy dalej. Eee, wydaje mi się, że użyjemy sobie z tych ekspresowych ustawień i zobaczmy, co się zaraz stanie. No na razie, na razie działa. Nie jest, nie jest popękany, nic takiego. Więc no, ja jestem, ja jestem zszokowany na razie. Mam nadzieję, że nie zasłaniam tutaj cały czas w ogóle. O, się jeszcze raz odpala. Dobra. <clears throat> No okej. Włączysz się teraz ładnie, czy, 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 czy jeszcze nie? <laughs> Miejmy nadzieję, że tak. Kurde, no nie wiem, co tym mogę mówić. No, jarałem się tym, jak zobaczyłem recenzje i tak dalej, opisy. I jak na swoją cenę jest naprawdę polecany przez dosłownie wszystkich, więc jeżeli będziecie chcieli, żebym powiedział o nim coś więcej, to musicie mi dać czas, bo muszę się nim pobawić, popróbować i tak dalej, bo na razie tylko sprawdzam, czy działa, żeby móc go wręczyć rodzicom, tak więc no wiecie. Potem, znając życie, no, będę mógł im raczej to um, zabrać czasem. Chyba nie będę tego używali cały czas. Dobra, tylko chwila. No, staram się tego nagrywać całe, żeby nie było żadnych cięć, żebyście zobaczyli, jak to działa od pierwszego uruchomienia, żeby nie było, że jakoś tnę, jakoś tnę, jakoś przyspieszam, czy coś w tym rodzaju robię. Mógłbym to zrobić oczywiście, ale... Dobra. O Jezus, trzeba imię wpisać. <clears throat> Dajmy R, O, D, Z, I, C, E. Dobra. A tu trzeba hasło. Damy P, A, W, E, L, K, R, U, L. Dobra. E, P, A, W, E, L, K, R, U, L. I tutaj tak, żeby zapamiętali, zawsze się daje taką odpowiedź, tam też normalnie otwarte. Ej, cofnij, gdzie jest tutaj cofanie? Mam nadzieję, że wszystko tutaj widać jakoś. P, A, W, E, L, K, R, U, L. O, musi być inne, tak? Dajmy, załóżmy wykrzyknik. <clears throat> Albo, albo, albo nie, no po prostu wyczyśćmy i dajmy P, A, W, E, L. Może być? I dajmy next. Mam nadzieję, że cokolwiek tutaj widać. <clears throat> O Jezus. Podnieśmy to w ten sposób. Nie, to chyba ładnie widać. Z tego, co mówili, to jedyny problem w tym jest taki, że jeżeli chcemy to robić na słońcu, to może być ciężko i będzie mało widać. No ale wait, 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 odpala. O! Odpala się, odpalił się chyba. Hi. No, siemanko. No dobra, są zadowoleni, że jesteśmy tutaj.
Mm-hmm. No, dalej, dalej. <clears throat> No, no, no. Czy jakieś coś, coś dalej mogę? Nie? Nie mogę jeszcze. No dobra, no to czekamy jeszcze. Ten kolor się zmienia? Czy mi się wydaje? Nie, no wydaje mi się chyba. Czy się zmienia jednak? Nie, nie zmienia się chyba. Chyba tak samo jest cały czas. No dobra, połóżmy go na razie, bo mi się nie chce tego trzymać cały czas. <clears throat> No i zobaczmy, czy, czy, czy coś się dalej stanie zaraz. Jak myślicie? Ja myślę, że no może, może coś za chwilę zadziała, coś zaskoczy. Jak na razie szło dobrze. O! Dobra, zmieniło się. Ustawiają wszystko, żeby było... <clears throat> Znaczy, robią wszystko, żeby było gotowe do użycia dla nas. No zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Co z tego wyjdzie? Jestem ciekaw, co ja właściwie kupiłem, na co wydałem te pieniądze. Nie no, raczej, raczej chyba żałować nie będą. Znaczy, ja, ja na pewno nie żałuję, że to kupiłem. Bo na przykład jakbym jechał do Polski w coś rodzaju, to mogę sobie to mm, pożyczyć zawsze, nie? Więc to jest na razie taki unboxing i pierwsze włączenie jakby co. I zobaczenie, jak to wygląda w środku, żeby nie było. I za chwilę, za chwilę, no pewnie w kolejnym odcinku jakoś ogarniemy, jak to mniej więcej się o, spisuje. No dobra, jest coś, tak, tak wygląda nasz pulpit, wszystko fajnie. Oj, kliknąłem sobie coś, a jak to się robi? O, patrzcie, można sobie robić to, uuu, ten, jak się, jak się komuś nudzi. Dobra, no nie, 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 nie palcujmy tego. Wejdźmy, załóżmy, tutaj na szybko. Dobra, chciałbym w internet wejść. Internet się odpala. Dobra, włączmy sobie. O, o. A tutaj w sumie nie wyszukamy, bo jeszcze nie jesteśmy połączeni z niczym. No dobra, ale w miarę szybko się odpalił, muszę przyznać. Wejdziemy sobie, nie wiem, w co możemy. E, tak, zamknij wszystko. Mam nadzieję, że tutaj coś widać, cokolwiek widać. Dobra, a załóżmy, wejdziemy tutaj w start. Nie powinno się jakoś zacinać. Wszystko chyba ładnie widać. Wejdziemy sobie na przykład w kalendarz. Kalendarz się odpala. Get started. Um, dodaj konto. Um, albo dobra, zamknij. Ready, ready to go. No dobra, to będzie trzeba wszystko poustawiać, no ale <laughs> jak na razie wszystko działa. Ja mam nadzieję, że ten opening wam się spodobał. Widzicie już, jak to mniej więcej działa. Pokażmy jeszcze raz ostatni. O, do kamery. Dobra, no wiecie, że jestem słaby z openingów i dopiero się uczę, jak to robić. No ale miejmy nadzieję, że wszystko, wszystko zobaczyliście, co chcieliście zobaczyć. Ja to idę za chwilę wręczyć rodzicom. Trzymajcie się, do usłyszenia. Na razie w kolejnym. Pa, pa.